Szczęść Boże, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane siostry moje, kochani bracia w Chrystusie Panu, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ściskam Was na początek, bardzo serdecznie, gorąco Was pozdrawiam. Pozwólcie, kochani, że podzielę się z Wami taką króciutką dzisiaj może refleksją. Świeżutko, świeżutko, dosłownie kilka sekund temu wyszłem z kaplicy, gdzie odprawiane są polskie msze święte w Medjugorje. To jest niesamowite spotkanie, trochę mam jeszcze oczy zaklejone, ale czego się nie robi dla Chrystusa, się wstaje z rana, idzie się na mszę, idzie się na spotkanie z Nim. To jest mistrz, to jest nauczyciel, jedyny Pan, Stwórca wszech rzeczy, Stwórca Ciebie i mnie, dlatego trzeba dawać Mu chwałę, trzeba Mu przychodzić, Mu dziękować, trzeba Go uwielbiać, uwielbiać Go, uwielbiać Go, być wdzięcznym, przychodzić właśnie. Pomimo tego właśnie trzeba się zapierać samego siebie, czasami się nie chce, kochani, wiem to dobrze, walczę z tym bez przerwy każdego dnia praktycznie, z tym lenistwem. I walka, jeżeli jest wygrana, to jest cudownie, cudownie jest wygrana walka. Jeżeli człowiek zapiera się samego siebie i idzie ze względu na miłość, na miłość do Boga, do Stworzyciela ciebie i mnie. To jest Stworzyciel, On zaplanował ciebie. On tak bardzo mocno ciebie kocha, że ofiarowuje siebie na ołtarzu. Chce ci karmić swoim świętym ciałem, chce ci dać siebie samego z krwią i ciałem, ze swoim bóstwem. Chce, abyś przyjął dzisiaj Go do swojego serca, Jego świętą osobę, świętą naszego Króla, naszego Zbawiciela, do swojego wnętrza, rozumiecie, z Jego całym bóstwem, z Jego miłością do nas. I kochani, mam taką refleksję w sercu, kochani, że to jest niesamowite, naprawdę niesamowite przyjąć naszego Pana do swojego serca. Jestem po prostu, tak mi jest dobrze, tak Mu dziękuję z całego serca. On jest tak kochany, kochani. I mi się wydaje, że jedyną rzeczą, kochani, jaką powinna być na świecie dla każdego człowieka, to jest walka o to, żebyśmy bardzo, bardzo, ale to bardzo kochali naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyśmy Go kochali. A jeżeli Go kochamy, to żyjemy Jego słowem. Bo nasz Mistrz, kochani, powiedział, że kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. I zobaczcie, kochani, dużo walczymy ze swoimi jakimiś pożądliwościami, bo co innego my chcemy, a co innego czasami chce Jezus. Jezus chce dla nas dobra, ale my sami czasami wybieramy zło, wynikające z naszych jakichś złych skłonności, złych pożądań, złych nałogów, złych nawyków. A Jezus zaprasza nas w tym konfesjonale, czeka. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Wleję w was swoją świętą miłość, ukojenie, mój balsam miłości. Do waszych umysłów wleję ducha prawdy. Przeniknę was Duchem Świętym, Duchem prawdy. Pociągnę was do tego, żebyście chcieli być świętymi, dam wam dobre pragnienia. To jest cudowne, kochani, no, że... I mam takie jakby takie, zobaczcie, takie przekonanie, no, że jeżeli ktoś kocha Boga naprawdę całym sercem, całą duszą, jak mówi pierwsze przykazanie, Kochaj Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem, całym sobą. Kochaj Go całym sobą, kochani. To zobaczcie, mam takie porównanie, jak człowiek jest w małżeństwie, zobaczcie, to chce jak najwięcej czasu spędzać z ukochaną osobą, którą bardzo kocha. Chce robić dla niej niespodzianki, jakieś piękne, jakieś kwiaty kupować, załóżmy jak mąż dla żony, albo żona dla męża, jakieś coś, jakieś perfumy fajne, albo jakieś, nie wiem, dżinsy nowe fajne, jakieś cokolwiek, aby sprawić radość mężowi, prawda? I to jest piękne, kochani, że no zobaczcie, no jeżeli ktoś kogoś bardzo mocno kocha, no to chce spędzać z nim jak najwięcej czasu. To jeżeli, to tak naprawdę, jeżeli można sprawdzić, czy my naprawdę kochamy Jezusa, czy my naprawdę kochamy Go, czy my kochamy Matkę Bożą, czy chcemy się z Nim spotykać, czy przychodzić do Niego na Eucharystię, wsłuchiwać się w Jego święte Słowo. Bo jeżeli, kochani, zobaczcie, no, trochę jestem rozproszony, bo z tyłu tam za mną coś się dzieje, trochę jestem taki, no, <laughs> nieskupiony, może tam przejdę trochę dalej. Kochani, zobaczcie, no jeżeli nawet ktoś kogoś kocha bardzo mocno, to chce spędzać czas, jak najwięcej czasu z tą osobą, nie? I zobaczcie, jeżeli taki małżonek albo małżonka przychodzi do domu, do swojego męża albo do żony, mąż do żony, no i na przykład nie chce z nią spędzać czasu, tylko takie, no, nie chce gdzieś ją zaprosić, nie chce z nią gdzieś wyjść, nie chce z nią iść do parku, nie chce iść na spacer, nie chce zaprosić na lody, nie chce spędzać z nią czasu, nie chce, załóżmy, nie wiem, potrzymać ją za rękę, przytulić ją mocno, przytulać ją cały czas. No to takie małżeństwo to dla mnie jest taki pic na wodę trochę, nie? A są takie małżeństwa, sami wiecie, że już są ze względu na to, bo jakieś przyzwyczajenie jest, jakiś związek jest emocjonalny, bo człowiek się przyzwyczaił do drugiej osoby, albo ze względów materialnych, bo ktoś tam coś ma, no to dobrze cokolwiek mieć, nie? Ale duchowa pustka. I dlatego właśnie to się dzieje, kochani, no. Przejdę troszkę dalej, no bo trochę rozproszony jestem, jak tutaj ktoś jest. No taki dziś człowiek myśli, że ktoś tu jest, ktoś patrzy, nie? To tak, jak samemu tak to jest inaczej, tak samo jak... I zobaczcie, kochani, no jeżeli... I tak sobie myślę, no też na czym polega ta miłość właśnie, że człowiek chce spędzać z tą osobą, kochani, cały czas, non stop, non stop przychodzić, uwielbiać tą osobę, nie? Rozmawiać z nią, patrzeć się na nią. Tak samo jak zobaczcie, przychodzimy na Eucharystię, przychodzimy na adorację, spotykamy się z Panem i to jest cudowne, że nasze życie powinno polegać na tym, żeby jeszcze bardziej Go kochać, przylgnąć do Niego całym sercem, całą duszą i żeby się zbawić, kochani, żeby żyć wiecznie później z Nim, zatopić się już na wieki w Nim. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. To jest nieprawdopodobne, kochani, jak będziemy szczęśliwi. Jak będziemy 100 tysięcy razy, miliard razy jeszcze bardziej szczęśliwsi niż teraz jesteśmy. To jest piękne, cudownie, kochani. Chciałbym się z wami właśnie tym podzielić, no bo to Ja to jestem taki szczęśliwy, gdy mogę naprawdę korzystać z sakramentów. Dla mnie to jest największy dar na świecie, że Jezus zostawił nam siebie w tej białej hostii, że jest żywy, obecny człowiek, Bóg, ukryty, ukrył się w tym kawałku chleba, że przychodzi do nas, możemy Go doświadczać realnej obecności, Go jak przyjmujemy w Komunii Świętej. I to jest cudowne, kochani, no, że człowiek się umacnia, no nie ma takich pokus, już silniejszy jest, bo ma w sobie Chrystusa, Chrystus mu pomaga, Chrystus go uświęca, Chrystus go napełnia mądrością, taką prostotą, swoim świętym duchem, kochani. To jest piękne, że Duch Święty umacnia nas, jest pocieszycielem, przypomina nam Słowo Boże, jeżeli mamy jakieś pokusy. Zobaczcie, jak szatan atakował. Szatan też znał Słowo Boże, Pismo Święte. Bo zobaczcie, jak Duch wyprowadził Chrystusa na pustynię i 40 dni pościł, aż w końcu poczuł głód. I wtedy przystąpił kusiciel, nie? Dlatego może trudne chwile będziecie przeżywali, wtedy jeszcze bardziej będziecie kuszeni, bo wtedy demony wiedzą, że można łatwo skusić człowieka, bo jest słabszy. A Jezus wtedy odczuł głód, a Jezus i szatan wtedy słowami, bo a jeśli tam coś tego, jeśli spraw, żeby te kamienie stały się chlebem, nie? A Jezus mówi, że nie samym chlebem żyje człowiek, tylko każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Zobaczcie, no to jest piękne, albo weź tam coś tam tego, pokazał, zobaczcie, wszystkie królestwa i powiedział, jeśli oddasz mi pokłon, to wszystko będzie twoje, nie? A zobaczcie, ilu ludzi dzisiaj oddaje pokłon rzeczom materialnym. To jest właśnie ścierwo, nie? Zamiast słuchać słów Jezusa, to dlatego właśnie mało słów czytamy. Mało słów czytamy Jezusa w Piśmie Świętym, dlatego mało Go miłujemy. A jeśli będziemy czytali Jego święte słowo, to rozkochamy się. On pociągnie nasze serce do miłowania Go. I zobaczcie, kochani, no jeżeli kochamy swoje żony, swoich małżonków, jeżeli tu macie, jesteście w rodzinach, to spędzacie czas, jak najwięcej czasu z nimi. To jest piękne, no kochani, że jesteście rodziną taką, która naprawdę się modli, która przychodzi na Eucharystię razem z dziećmi. I to jest cudowne, że nie dajecie jakby szatanowi miejsca na to, żeby gdzieś tam wdzierał się do waszych serc, bo czytacie Pismo Święte, regularnie przychodzicie na Eucharystię, umacniacie się ciałem Pana. Jezus powiedział, że kto nie spożywa mojego ciała, nie ma w sobie życia. Dlatego ludzie nie spożywają ciała pańskiego, nie spowiadają się i w domu się kłócą, zdrady są, gdzieś tam ludzie flirtują przez internet z innymi albo w pracy i później przychodzą do domu z pracy i taka relacja jest taka byle jaka, nie? Aby tylko być, no. Chodź coś, może gdzieś wyjdziemy na spacer, a daj mi spokój i siedzi przed telewizorem, nie? Takie to właśnie jest, dlatego trzeba pielęgnować miłość. Miłość trzeba każdego dnia pielęgnować, przychodzić do stołu pańskiego, żywić się Słowem Bożym, ciałem Pana, modlitwą różańcową, Matku do Matki Bożej nieustannie się modlić. Każdego dnia. To jest Matka naszego Pana, Jezusa Chrystusa.
To jest matka naszego Boga, kochani. On bardzo ją kocha, dlatego my powinniśmy ją kochać. Zresztą dał nam ją za matkę pod krzyżem. Oto matka twoja, powiedział do syna umiłowanego. Nie powiedział, że Słowo Boże nie mówi, że do Jana, tylko powiedział do ucznia. Skoro jesteś uczniem Jezusa, takim się jakby uważasz, no to powinieneś Maryję wziąć za swoją matkę do domu. Odtąd uczeń wziął ją do siebie. I wtedy łatwiej mu jest żyć takiemu uczniowi, bo ma z sobą matkę, która wszystko wyprasza, pomaga mu się zbawiać. Kochani, to można opowiadać i opowiadać. Mam takie szczęśliwe serce, spokojne, radosne. Wiem, że Jezus jest ze mną, kochani. I teraz zapewne jak skończę to nagrywać, pójdę, gdzieś sobie będę Go uwielbiał, będę się modlił do Niego, będę koronkę odmawiał, będę Go błagał o miłosierdzie dla nas, żebyśmy zostali świętymi. Dużo ludzi też prosi mnie o modlitwę, dlatego warto jest ten czas poświęcać na modlitwę, kochani. Gdziekolwiek nie jesteście, w pracy też się można modlić. Można nieustannie się modlić, kochani, nieustannie się módlcie, mówi Pan Jezus. To nie są moje słowa, abyście nie ulegli pokusie. Trzeba się zbawiać, kochani, będziemy żyli wiecznie, wiecznie bez końca, rozumiecie? Warto jest walczyć o życie wieczne. Tyle ścierwa na tym świecie dzisiaj panuje, tyle, tyle obłudy, kłamstwa, dlatego warto jest czytać Pismo Święte, które jest prawdą, Duch Święty tam mieszka w tym Słowie. Sam Bóg obecny będzie do ciebie przychodził, do serca, do umysłu, będzie odświeżał twoje myślenie, będziesz miał klarowne myślenie, czyste, czyste sumienie, jak będziesz regularnie się spowiadała. Odzyskasz radość, odzyskasz szczęście, odzyskasz pokój, odzyskasz radość, po prostu będziesz szczęśliwa, bo Jezus będzie w tobie mieszkał. Musisz mieć tą świadomość, jak nawet przyjmiesz ciało Pana. Nie odchodzić już w jakieś obowiązki, zapominać, tylko cały czas nieustannie adoruj Go, adoruj swojego Boga w swoim sercu. Dobro, kochani, 10 minut już gadałem się, idę do swoich spraw. Trzymajcie się cieplutko, pa, pa, z Bogiem, pomódlcie się za mnie dziesiąteczkę dzisiaj, dobra? Fajnie, dzięki. Amen. Pokój, dobro. Ściskam was bardzo mocno.